Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mówi dla Ciebie znowu Tomasz Wrzeszczyński, a dzisiaj pomówimy o pomysłach na biznes, o tym, jaki pomysł na biznes może okazać się skuteczny, ale przede wszystkim jak myśleć podczas generowania nowych pomysłów, nowych rozwiązań i co zrobić, żeby Twój biznes, niezależnie od tego, czy ten, który chcesz założyć, czy ten, który już masz, mógł stać się przełomowy. W jaki sposób podejść do tego i w jaki sposób znaleźć rozwiązanie. A to wszystko na przykładzie sferzy bankowości, dlatego że dziś porozmawiamy o jednym banku, który robi coś, czego nie robi żaden inny gracz na rynku, dzięki któremu jednocześnie możesz znajdywać strategię błękitnego oceanu, ale takie strategie, które są zastosowane bezpośrednio w biznesie już od samego początku. Zaczynamy, jedziemy. Temat arcyciekawy, strategia błękitnego oceanu. Jeżeli jeszcze nie czytałeś, w mojej osobistej, subiektywnej opinii, prawdopodobnie najlepsza książka na temat biznesu, jaka kiedykolwiek powstała, a na pewno jedna z najlepszych. To jest bezapelacyjne i idziemy dalej. Dziś pomówimy o ideach. Ideach w kontekście tego, że nie chodzi o to, że teraz masz posłuchać tego, jaki to jest pomysł na biznes i pomyśleć, żeby wdrożyć coś takiego, tylko chodzi o to, żeby myśleć dokładnie tą drogą, którą ci pokażę, że można pomyśleć, dlatego że wejście w ten konkretnie model biznesowy być może będzie trudne, ale gdybym powiedział teraz do na przykład tysiąca ludzi, którzy to odsłuchają, że jest koncepcja biznesowa, albo nawet więcej, którzy po prostu będą słyszeli tą ideę, no to każdy z nich mógłby to wdrożyć. Ale chodzi o sposób myślenia, więc do rzeczy. Co może się wydarzyć na rynku bankowości? Zadaj sobie to pytanie, czy jest jakaś przestrzeń tego, co może się dziać. Jak obserwujesz reklamy, to być może zwracasz uwagę, że dorośli mogą łączyć się z kontami dzieci i tak bardziej w tą stronę idzie narracja, albo dają jakieś inne przewagi strategiczne. W teorii przewagi strategiczne, po prostu jakieś dodatki, bo nie mają za bardzo banki czym walczyć. Nie wiem, czy wiesz, ale stopy procentowe w tym momencie są tak niskie w porównaniu do oprocentowania lokat, że sytuacja jest delikatnie rzecz ujmując żenująca. Ale ten problem jest adresowany przez Jota Savings. To jest bank, który funkcjonuje na terenie Stanów Zjednoczonych, który po prostu adresuje pewien problem, który się pojawia, a problem, który się pojawia, jest taki, że Amerykanie nie mają nawet czterystu dolców na bieżące wydatki. W związku z tym to, co zrobili i to, w jaki sposób doszli do rozwiązania tego konkretnie problemu, który się pojawia na rynku, to to, że pomimo tego, że Amerykanie nie mają nawet czterystu dolców, czyli około tysiąc sześćset złotych i to czterdzieści procent Amerykanów, to oni mają problem z tym, żeby oszczędzać, ale jednocześnie rocznie wydają około sześciuset czterdziestu dolarów na loterię. I pytanie, co możemy zrobić, jeżeli jesteśmy na jakimś rynku, Na tym rynku sytuacja wygląda tak, że chcemy przejąć jakąś część tego rynku i patrzymy na wszelkie możliwe opcje, nie na bezpośrednich konkurentów, ale też na pośrednich konkurentów, co z pieniędzmi mogą zrobić Amerykanie w kontekście pieniędzy jako pieniędzy, jak mogą chcieć je w cudzysłowie pomnażać i co może się dziać. I sytuacja wygląda tak, że po prostu oni wydają te pieniądze na loterię. No i co można z tym zrobić? No, ktoś mógłby powiedzieć, no nic nie da się zrobić, ale na pewno w Polsce tego nie widać, że ktokolwiek cokolwiek by z tym zrobił. Liczby z Polski zaraz dostaniesz. Ale to, co zdecydowali się zrobić i w jaki sposób pomyśleli, to co możemy zrobić, żeby dla naszej niebezpośredniej konkurencji, czyli loterii, stać się konkurencją. I być może nasuwa ci się to rozwiązanie, bo jest w miarę oczywiste dla ciebie w tym momencie, być może nie, ale, ale to, co wdrożyli, to to, że jak masz sobie bank i masz pewną pulę wszystkich pieniędzy, które są i to, że każdy powinien mieć jakieś odsetki w ujęciu tygodniowym, no właściwie nawet dziennym, no bo wiadomo, jak odsetki roczne rozłożymy na dni, no to też pojawią się pewne odsetki. No i sęk w tym, że to, co zrobili, to to, że stworzyli loterię. I loteria sprowadza się do tego, że jeżeli jesteś uczestnikiem danego procesu, to w tym momencie z grona wszystkich środków, które są zaoszczędzone, wszystkich odsetek, które są generowane, po prostu ktoś wygrywa i zgarnia całą pulę. Ktoś wygrywa jakieś tam pomniejsze pieniądze, ale plus minus jest to rozłożone tak, że jest to oddane mniej więcej jeden do jeden. Wiadomo, są wahania trochę w jedną, trochę w drugą stronę, ale filozofia ich jest taka, żeby oddać poprzez system loteryjny jeden do jeden sumę odsetek, jakie byłyby zgromadzone przez tych ludzi. Dlaczego tak się dzieje i dlaczego to ma prawo zadziałać? Otóż ludzie mają to do siebie, to wiemy z książki Thinking Fast and Slow Daniela Kahnemana. W polskim tłumaczeniu książka nazywa się Pułapki myślenia. I tam jest opisany ten mechanizm, że jeżeli możemy na przykład mając dziesięć tysięcy zarobić z tego tytułu dwieście złotych w ciągu roku, jeżeli mamy dwa procent oprocentowanie na lokacie <laughs> i po drodze inflację, która jest dużo wyższa, albo możemy mieć tam odłożone te dziesięć tysięcy i z tytułu tego, że mamy tam te dziesięć tysięcy, mieć tak jakby los na loterii, który uprawnia nas do uczestnictwa w tym, żeby mieć jakieś szanse co tydzień, dajmy na to, żeby wygrać milion złotych, to nawet jeżeli te szanse będą proporcjonalnie takie małe, żeby nie powiedzieć znikome, to sama ekscytacja tym i sprawdzanie tego, tak samo jakbyśmy robili to podczas loterii, może prowadzić do takiego kontekstu, że po prostu ludzie się tym napędzają i potrzebują takiego elementu stymulującego ludzi właśnie po to, żeby oszczędzać pieniądze. I w trakcie opisania swojej misji, bo to jest misja Yotta Savings, opisali to właśnie w ten sposób, że chcieli dać ludziom realny powód, realną szansę ku temu, żeby ci mieli po prostu odłożone te środki, żeby tych środków mieli coraz więcej, żeby tych w cudzysłowie losów dzięki temu mieli coraz więcej i żeby skłoniło ich to ku temu, żeby właśnie oszczędzać pieniądze. Ale znaleźli to poprzez podważenie fundamentalnych zasad, to znaczy zadali pytanie, co robi nasz rynek czego robić wcale nie musi i co może zrobić zupełnie inaczej. I to jest tak, że każdemu jest, są po prostu wypłacane te pieniądze, a w tym konkretnie ujęciu jest zupełnie inaczej. Osobna jest kwestia tego, czy to jest, byłoby legalne w Polsce, czy też nie, co zrobić, żeby tego rodzaju loterie mogły być legalne i żeby e, po prostu, żeby były w stu procentach zgodne z prawem na terytorium Polski. Natomiast chcę Ci pokazać nie, że koncepcję pod tytułem ok, to teraz załóż bank, wyłóż na to kilka milionów złotych albo kilkadziesiąt milionów złotych, w zależności od tego, jaką drogą chcesz to zrobić, ale bardziej to jest pokazane pod kątem tego, że jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, to jest cała masa możliwości tego, co możesz zrobić. Bo możesz równie dobrze zamiast odsetek w postaci losu na loterię komuś wypłacać odsetki w postaci bitcoina, że on po prostu dostaje bitcoin na swój portfel albo dostaje cokolwiek innego z tytułu tego na tej zasadzie, że nie ryzykuje, w cudzysłowie nie ryzykuje swojego kapitału, bo ten kapitał cały czas jest, ale nagroda jest mu dawana w jakiejś innej postaci i może to potraktować, że zakupienie tego bitcoina to jest prawie że jak los na loterii, ale nawet jeżeli straci sto procent, to nie będzie czuć się z tym jakoś straszliwie źle, bo i tak jeżeli by zarabiał cokolwiek, to zarabiałby de facto w cudzysłowie śmieszne pieniądze z tego tytułu. Więc rozwiązań jest dużo. Chodzi o to, że na rynkach są pewne założenia, które wystarczy podważyć, żeby osiągnąć naprawdę dobre wyniki. Jota ma to do siebie, że dzięki temu, że ma tak skonstruowany model, który jest do tego stopnia atrakcyjny, że ludzie, którzy zajmują się, tak jak u nas na przykład, to jest, no nie chcę powiedzieć jeden do jeden odpowiednik Michała Szafrańskiego, którego z całego serca pozdrawiam, bo e, robi świetną robotę, jego książka Zaufanie, czyli Waluta przyszłości była genialna. E, natomiast na rynku amerykańskim jest ktoś taki jak Graham Stephan, on jest nastawiony nieco bardziej agresywnie e, względem inwestycji, w ogóle jego sposób patrzenia jest też e, nieco inny, ale on e, pisze o tym, że kupił bank. Oczywiście lekko to jest clickbaitowe, dlatego że kupił udziały w tym banku, ale sęk w tym, że jeżeli robisz coś, co jest do tego stopnia przełomowe, to możesz mieć na zasadzie takiej zbliżonej do, zbliżonej na zupełnie naturalnej, że ludzie za darmo będą ci robić marketing, a tutaj on ma bardzo wysoki współczynnik, nazwijmy to autorytetu, tak, to jest właściwe słowo, współczynnik autorytetu. I jeżeli siedemset szesnaście tysięcy ludzi w ciągu miesiąca zobaczyło tego rodzaju wideo, dlatego że pokazuje też, w jaki sposób można założyć tam konto i że w jego ocenie to w sumie całkiem ciekawa opcja, też daje w międzyczasie linka afiliacyjnego, czyli z tego tytułu on sam ma jakieś korzyści, nie jakieś super duże, ale, ale ma pewne korzyści z tego tytułu i dużo osób nagrywa o tym filmy. Niektórzy tacy, którzy mogą mieć więcej, inni mniej wyświetleń z tego tytułu oczywiście, ale to jest coś, co dodatkowo nie tyle, że wyróżnia cię na rynku, ale dodatkowo powoduje, że jeżeli wyróżniasz się wystarczająco bardzo, to że wpływowi gracze zaczynają o tobie mówić. I jeżeli pomyślisz o tym w kontekście polskich banków, że na ten moment prawdopodobnie nie wyróżnia się absolutnie nikt, no bo ciężko jest się wyróżnić na rynku, który jest do tego stopnia zatłoczony, to jeżeli wyobrazisz sobie, że ktoś wszedłby z ofertą loteryjną na zasadzie takiej, że wszedłby z tym bank, to prawdopodobnie czujesz, jak duża siła, siła przebicia mogłaby być. Jeżeli jesteś dużym, agresywnym graczem, to to, co możesz zrobić, to możesz kupić na przykład udziały w jakimś banku, później wprowadzić swoich ludzi do zarządu w tym banku, ale to jeżeli jesteś naprawdę dużym graczem, jeżeli potrafisz robić takie rzeczy. No i w tym momencie zarobić na tym, że ta firma to wdroży, dlatego że przełoży się to na jej wycenę akcji, szczególnie jeżeli zrobisz to w jakimś banku, który na swój sposób jest niedoceniany, ale niedoceniany nie przez wzgląd na afery, które miały miejsce, ale przez wzgląd na to, że, że po prostu nie wyróżniał się niczym szczególnym na rynku, jak na przykład z grona tych małych to mamy mniejszy BOŚ Bank, Bank Pocztowy. One owszem mają swoje audytorium, ale to nie jest sytuacja taka, że jest jakoś ekstremalnie i że jest to bank ekstremalnie duży, jak choćby bank P K O B P, który, na który wpłynąć byłoby trudniej. Jednocześnie być może wdrożenie tego w samym P K O B P mogłoby być prostsze. Tutaj pokazuję Ci dosyć ekstremalny sposób patrzenia na pieniądze, na to, jak zarabiać pieniądze, jak je pomnażać. Niemniej dobrze jest myśleć z otwartą głową, tak po prostu. Jeżeli szukasz rozwiązania, to niezależnie od tego, na jakim rynku tego rozwiązania szukasz, pamiętaj, że rozwiązań dostępnych jest naprawdę bez liku. To nie jest to, że musisz się poruszać względem zasad, które już w cudzysłowie zostały napisane. Możesz tworzyć własne, możesz redefiniować rynek i możesz tworzyć zupełnie nowe zasady gry. Z tą myślą Cię zostawiam. Mam nadzieję, że wideo Ci się podobało. Jeżeli Ci się podobało, to z całego serca zapraszam do dania łapki w górę, suba, komentarza i kliknięcia w dzwonek, jeżeli nie masz powiadomień na bieżąco o moich filmach. No i w tej konkretnej sytuacji po prostu spodziewaj się ode mnie filmów o tym, w jaki sposób działają pieniądze w przeróżnych kontekstach, zarówno inwestycji, zarabiania, oszczędzania, ale też przez pryzmat ekonomii i tego, w jaki sposób ona działa. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci pięknie za uwagę. Mówił dla Ciebie Tomasz Wrzeszczyński i ten kanał jest o tym, jak zarabiać i w co inwestować pieniądze. Trzymaj się. Cześć.